Wyszliśmy o 3:00 w nocy, szukamy kurwa Shreka albo innego Endermana. Jest godzina 3:12.
Granatowy.
Szukamy strasznych rzeczy.
Jesteśmy w stanie zapłacić potworowi jakieś 30 zł za wystąpienie w naszym filmie.
Szukamy strasznych rzeczy, takich jak Menele, Slenderman, Enderman, kurwa.
Chanel.
FNAFy, nie wiem, kurwa, Amogus.
Chanel, który miał pojawić się...
Amogusa najgorzej spotkać by było.
Chanela, bo miał się pojawić, ale się nie pojawił. To, że miał się pojawić jakieś 7 godzin temu, to już mniejsza sprawa, ale...
Ważne jest to, że go odszukamy dzisiaj.
Let's go. Stop! Znak jest, kurwa.
<laughs> Znak jest.
Znak jest, widzowie. A kurwa, nie będzie widać tego.
Kurwa, zatrzymajcie się, ja pierdolę. Chcecie pójść do więzienia, kurwa? Wiecie ile jest... Wiecie, że za nieprzestrzeganie znaku stop jest kryminał?
Ej, dobra, fun fact? Prosto drogą do Orlena, ale...
Oh shit.
Spierdalamy, spierdalamy.
O!
Nie, to nie, to jakiś pies zjebany, kurwa.
To jest wilkołak! On się zmieni w Slendermana zaraz.
Ko, ja pierdolę. Że przyjdzie, kurwa, papież Polak. Właściwie to są jęki potępionych dusz ludzkich. <laughs> Złapanych przez...
Papieża Polaka. Słyszycie, widzowie, to zdradzieckie ptaki.
Mieszka Adam.
Patrzcie, tam, tam. Amogus, kurwa. O ja pierdolę, sus.
Ja pierdolę, Amogus.
Widzicie?
Sus, kurwa. Zabije nas, impostor, kurwa, ja pierdolę, uciekam, kurwa.
Uciekamy, ja pierdolę.
Ja pierdolę, kurwa. Ja pierdolę.
Ale S winna nowa.
To jest montaż, nie?
Ja pierdolę. Co to było?
Nie.
Chłopaki, widzieliście to? Bo tak nudno się idzie, to może ciekawostki jakieś chcecie, ciekawe, nie? W łyżeczce wody jest więcej atomów niż łyżeczek wody w Oceanie Atlantyckim. W Japonii więcej papieru wykorzystuje się do drukowania mang niż papieru toaletowego. Lego to skrót od duńskich słów leg godt, czyli baw się dobrze.
Teraz, widzowie, w komentarzach piszecie Lagot i przypniemy wam serduszko.
Właśnie. I jak ktoś w ogóle napisze pomysł na następny odcinek, to
To może nawet film wystąpi.
być może nawet zrealizujemy.
A jak dobijecie 2137 subów, to jedziemy do papieża Polaka.
Policja, widzowie. Kurwa, oni się nawet nie zawracają. Ja pierdolę, jesteśmy na legalu.
No ale po co miałem się...
Łatwo go zatrzymać.
O, PogChamp, Medio Express.
Kurwa, ten krzak kurwa wygląda jak kutas. Ale seryjnie, kurwa. Albo się za dużo Co macie napisane na tym barku, kurwa?
Krzakokutas. Widzowie.
To jest najważniejsze.
Plus, czekaj, to się zatrzymamy.
Ja już wiem najpierw.
I śmiało.
Jesteś cumem, kumem. A nie, cudem, kurwa.
Jesteś kam.
Kam.
A ty masz?
Jest śmiało.
Coś tam śmiało.
Śmiało.
Pokczam, widzowie. Idziemy dalej. Drogą.
Dobra, ciekawostkę walnę o tym obozie koncentracyjnym, co jest tutaj. Mianowicie, jak w innych obozach koncentracyjnych zazwyczaj używany był cyklon B, jak powszechnie wiadomo, to u nas w augustowskim obozie była używana woda z pobliskiego jeziora, gdyż jest bardziej toksyczna nawet.
Że Adi <coughs> właśnie wspominał o tym jeziorze. Byliśmy nawet przy nim, nagrywaliśmy tam film. Odnośnik będzie gdzieś tam, nie wiem. Kurwa, Szymon za dużo mefedronu.
Mefedron to szmata, widzowie. <coughs> Galeria Marian!
Mandarin,
Galeria Marian! Jest reklama.
za którą nam nie zapłacili, a szkoda.
Muszę być reklamę na filmie, bo inaczej to nie jest porządny kanał. Widzowie, na tym barku ma napisane takie szczanie tylko z tobą. A nie, jednak takie akcje tylko. Dobra, S. Widzowie zbejtowani. Dobra, nara.